Witajcie w moim konkursie. W moim takim konkursie trochę serwerowym raczej, bo nagrody są na moim serwerze. Więc właśnie, jakie są nagrody? Nagrody 50 tysięcy złotych na serwerze mc.mentat.net.pl. To jest mój serwer i jeśli wygrasz, dostajesz to 50 tysięcy złotych i to naprawdę jest duża ilość pieniędzy. Możesz z taką ilością pieniędzy założyć sobie nawet dwie gildie albo, nie wiem, kupić sobie zbroję całą ochrona 4, więc naprawdę opłaca się brać udział w konkursie. Dobra, więc co trzeba zrobić? Musisz w komentarzu przesłać mi film, w którym powiesz, czemu to ty masz dostać 50 tysięcy i w najgorszym wypadku napisz w komentarzu. Czyli prześlijcie mi w komentarzu film, wideo, odpowiedź wideo mi dajcie, w którym mówicie, czemu to wy macie dostać to 50 tysięcy. A jak na przykład ktoś nie nagrywa i nie umie, to już w najgorszym właśnie wypadku napiszcie to w komentarzu. Dobra, zasady. Pierwsze, musisz być moim widzem. Dwa, praca ma być zrobiona przez ciebie. Tak, właśnie, nie znoszę jakiegoś kopiowania lub coś w tym stylu. I pracę należy zgłaszać do 20.06.13, czyli do 20 czerwca 2013 roku. No więc ja czekam na wasze prace i się z wami żegnam. Cześć.